Hej, hej, moi drodzy, w ten mroźny styczniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Mamy nowy rok, mamy nowy miesiąc i w zasadzie mamy nową tradycję, dlatego że czas na książkowe premiery miesiąca. Mam dla Was trzy wyjątkowe tytuły, które ukażą się właśnie w styczniu i w ogóle powiem Wam, że ten rok zapowiada się naprawdę gorący na księgarskich półkach i styczeń to jedynie początek. Przed Wami trzy najnowsze tytuły, te wyjątkowe tytuły, te, na które warto zwrócić uwagę, ale oczywiście nie jedyne. Pierwszą premierą stycznia, na dokładkę bezsenną premierą stycznia, jest Margo Tarryn Fisher od wydawnictwa Sine Qua Non i od razu muszę Wam się pochwalić, że jest to patronat medialny Wielkiego Buka, a rekomendację tej książki znajdziecie na okładce. Margo to mroczny, diabelnie dobry i mocny thriller o pewnej dziewczynie, która wcale nie jest taka, jak mogłoby się wydawać. O Margo opowiem Wam już jutro, kto lubi dobre thrillery z godnym twistem, ten się nie zawiedzie. Premiera już 11 stycznia i jest to zdecydowanie coś dla fanów bezsennych śród. Kolejny tytuł to Pragnienie Richarda Flanagana od wydawnictwa literackiego i to jest kolejny tytuł spod pióra twórcy Ścieżek Północy. Ten australijski autor jest znany ze swoich bolesnych, bardzo poruszających opowieści i przy Pragnieniu nie będzie inaczej. Mamy wiek XIX, mamy aborygenów, mamy Sir Johna Franklina i jego statek Terror, który utknął na północy w lodzie, i mamy Charlesa Dickensa, którego inspiruje ta historia. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie, kochani, jest to pozycja obowiązkowa, a premiera już 12 stycznia. I ostatnia proponowana dzisiaj przeze mnie premiera to Następne życie Atticusa Lisha od wydawnictwa Czwarta Strona. Powieść nagradzana, uwielbiana przez krytyków i jest to amerykańska współczesna proza o polityczno-społecznym wymiarze. Opowiada historię imigrantki, która trafia do Stanów Zjednoczonych, by zostać jedną z takich współczesnych niewolnic w nowojorskich knajpach. To opowieść o biedzie, o Stanach Zjednoczonych jako takich i o miłości. Podobno jest naprawdę świetna, już dzisiaj ktoś z Was mi ją polecił na Facebooku, a premiera już 21 stycznia. Jak widzicie, mamy trzy premiery, mamy trzy wyjątkowe książki i koniecznie dajcie mi znać, czy sięgniecie po którąś z nich. A i oczywiście pamiętajcie też o Nowym Mrozie, który wychodzi teraz w styczniu, już na dniach, o nim wspominałam w grudniu i odsyłam Was do tamtego filmiku. I to wszystko na dziś. Kochani, zapraszam Was też na bloga, tam macie szczegółowo wypisane te trzy tytuły. I oczywiście pamiętajcie, żeby odwiedzać mnie też na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Jeśli podoba Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie dać łapek w górę i oczywiście subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Warto subskrybować kanał, tutaj zawsze się coś dzieje. Sporo jest nowości i na dniach kolejny filmik, tak naprawdę to widzimy się jutro, będę miała dla Was Margo. Do zobaczenia, pa pa!